Na 3, na 3, raz, dwa, trzy.
Droga Pani Mario i Panie Wojtku. Nie, jeszcze raz. Droga Pani Mario i Panie Wojtku.
Chcielibyśmy podziękować Państwu za to, co dla nas robicie.
Za to, że zajęcia z nami traktujecie nie tylko jako zwyczajną pracę.
Dzięki waszemu zaangażowaniu, chęci oraz nieopisanej cierpliwości
Zbudowaliście między nami niesamowitą więź,
którą pielęgnujemy i będziemy pielęgnować przez kolejne lata.
Dajecie nam możliwość promowania polskiej kultury nie tylko w kraju,
ale i za granicą.
Dzięki temu zawarliśmy wiele międzynarodowych przyjaźni.
Poznając przez to kulturę wielu państw.
40 lat zespołu to naprawdę wspaniały wynik.
Ale już bez pracy.
Życzymy dalszych lat tak owocnej pracy.
Dużo cierpliwości, bo zdajemy sobie sprawę, że przy nas czasami bardzo jej potrzebujecie.
Wielu pomysłów na nowe choreografie. Zdrowia, bo jest ono niezwykle potrzebne.
Nie tylko w tańcu, ale i w codziennym życiu.
Oraz powodów do uśmiechów na twarzy każdego dnia.
Pani sołtys, prosimy.
Akcja!
Dużo cierpliwości, bo zdajemy sobie sprawę.
Lecimy, szybko, szybko.
Masz jak Oreo, tylko chore.
No cicho!
2, 1, akcja.
Droga Pani Mario i Panie Wojtku. Nie, jeszcze raz. Droga Pani Mario i Panie Wojtku.